Yo i witajcie w nowym odcinku. Jeżeli pamiętacie, ostatnio obiecałem wam odcinek o mieszkaniach, o sytuacji mieszkaniowej tutaj, jak się kupuje mieszkania, jak się wynajmuje mieszkania i tak dalej. Także dzisiaj zajmiemy się tym. A na sam początek powiem wam niestety, że cóż, ostatnio mówiłem wam, że może będę musiał się stąd wyprowadzić, może będę musiał znaleźć nowe miejsce zamieszkania. No i wtedy mówiłem może. Wiecie, myślałem może za miesiąc, może za pół roku, a może w ogóle, ponieważ to miejsce tutaj, ten kompleks, w którym mieszkam, zbyt popularny nie jest. Ale okazało się, że niestety się pomyliłem. Właściciel tego mieszkania sprzedał to mieszkanie i będę musiał się wyprowadzić w przeciągu 2 tygodni i znaleźć nowe miejsce, co na pewno zbyt proste nie będzie, ponieważ no, te mieszkania tutaj do wynajęcia zbyt piękne nie są. Plusem jest to, że udało mi się kupić mieszkanie, ale niestety, no niestety moje mieszkanie będzie dopiero gotowe za 2 lata. Także trochę będę musiał na to poczekać i znaleźć jakieś właśnie mieszkanie na 2 lata, żeby gdzieś tam przeżyć. Ale pokażę wam, opowiem wam mniej więcej o tych moich perypetiach, z jakimi musiałem się zmagać podczas szukania mieszkania. Pokażę wam, jak to moje nowe mieszkanie może będzie wyglądać w przyszłości. No i opowiem wam o kilku innych rzeczach. Zapraszam. Pierwszą rzeczą niesamowicie irytującą i głupią i w zasadzie trudno sobie mnie to, wiecie, wyobrazić jako osobę mieszkającej w Europie jest to, że tutaj mieszkanie kupuje się na 70 lat. Tak, jest to maksimum czasu, w jakim możemy to mieszkanie mieć na własność, ponieważ po 70 latach, jeżeli jesteśmy szczęśliwi i ten budynek dalej istnieje, to własność tego mieszkania przejdzie na własność rządu. Więc jeżeli myślicie sobie, że kupicie mieszkanie i będziecie mogli sobie zostawić to mieszkanie dla potomnych, dla swoich dzieci, to niestety tak się nie stanie. Dlatego tutaj właśnie życie w Chinach jest bardzo ciężkie, ponieważ każde pokolenie musi sobie kupić nowe mieszkanie. No i tak to niestety działa. Ale wiecie co? Te 70 lat to jest zupełnie taka liczba z kosmosu, ponieważ większość tych bloków, tych budynków, tych kompleksów wątpię, żeby tutaj wytrzymała 70 lat, ponieważ po 20-30 latach te mieszkania są tak zniszczone, te budynki są tak zniszczone, że po prostu je się wyburza i buduje nowe. Jeżeli mi nie wierzycie, powiem wam z własnego doświadczenia, byłem oglądać mieszkanie w W budynku, które ma jakieś 14 lat bodajże i w środku naprawdę ściany czarne, wszędzie grzyb rośnie, no jak w jakimś, nie wiem, Bronxie czy w jakichś naprawdę slumsach okropnych. Winda nie działała, samo mieszkanie, wszedłem do środka, noga mi się zapada w podłogę, wszystko poniszczone, ściany pełne grzybu i tak dalej. Naprawdę trudno było mi się wyobrazić, że to mieszkanie ktoś mi stara się sprzedać za cholerne 700 tysięcy juanów. No naprawdę, wyszedłem stamtąd wkurzony, bo zmarnowali mój czas. No i to po 14 latach tak to już wygląda, że wyobraźcie sobie po tych 70 latach to w ogóle ja sobie tego nie wyobrażam. Dlatego też chciałem kupić nowe mieszkanie, ale chciałem, żeby to mieszkanie było już gotowe, żeby ono było puste, ale mogę się już wprowadzić, zacząć coś, wiecie, coś malować, coś, jakieś meble kupować i tak dalej. Ale okazało się, że niestety jest to niemożliwe w tym rejonie, w którym chciałem kupić mieszkanie. Jest to zupełnie nowa dzielnica, która została zbudowana, jest dalej budowana, ale ta konstrukcja zaczęła się jakieś, no nie wiem, jakieś 5, 7, 6, 7 lat temu. I jest to zupełnie nowe miejsce, które jest budowane na, no może trochę podobne, nie wiem, czy znacie dzielnicę Pudong w Szanghaju. Tutaj właśnie ta dzielnica jest do niej pobudowana, ponieważ rozwija się bardzo szybko. Mamy tutaj już planowane metro, mamy 5 mostów zbudowanych tylko, żeby się tutaj dostać. Mamy bardzo dużo właśnie tych kompleksów, projektów budowlanych, mieszkaniowych. Jest planowany jeden budynek 600-metrowy, drugi budynek 500-metrowy, tu bardzo dużo centrum handlowe i tak dalej. Także wszystko się dobrze zapowiada. Mam nadzieję, że nie skończy się na tym, że będzie to jakieś martwe miasto, tak jak wiele innych miast w Chinach, ale myślę, że nie, ponieważ naprawdę tutaj wpakowano bardzo dużo pieniędzy. Ceny tutaj tych mieszkań rosną teoretycznie z roku na rok. Rok temu, z tego co słyszałem, tutaj za metr kwadratowy za mieszkanie tutaj płaciło się średnio jakieś 6500 juanów, a w tym momencie płaci się, ja musiałem zapłacić 8500, czyli no dużo, dużo więcej. Dlatego też ludzie, większość tych mieszkań tutaj sprzedanych mieszkań, bo wszystko tutaj jest wykupione, wierzcie mi, naprawdę nie ma żadnych wolnych mieszkań. Większość tych mieszkań jest kupionych właśnie przez osoby, które inwestują pieniądze. Czyli taka osoba po prostu kupuje jedno, dwa czy trzy, cztery mieszkania i później stara się w przyszłości sprzedać za dużo większą sumę. Właśnie jest to dość bardzo popularny proceder niestety tutaj w Chinach. Rząd stara się to kontrolować, jakieś takie nowe reguły, nowe zasady wprowadza, na przykład, że jedno małżeństwo może kupić jedynie jedno mieszkanie, co doprowadziło do tego, że ludzie zaczęli po prostu brać rozwody, żeby można było kupić dwa mieszkania i dalej jednak żyć ze sobą jakoś tam w związku. Czyli naprawdę Chińczycy zawsze starają się znaleźć jakieś, wiecie, jakieś obejście tego systemu, żeby zarobić więcej pieniędzy. I tak właśnie to jest moje mieszkanie, tak może będzie w przyszłości wyglądać. Jest to taka właśnie wersja demonstracyjna tego mieszkania. Ma jakieś 110 metrów kwadratowych, czyli no wystarczająco jak dla nas.
No i tak to mniej więcej wyglądało. Mieszkanie kupiliśmy i tutaj jest taki zwyczaj, że po zakupie mieszkania dostajemy taką możliwość zbicia złotego jajka i w tych złotych jajkach są różnego rodzaju nagrody, czyli takie, wiecie, lodówki, zamrażarki, klimatyzacja, tego typu rzeczy. My akurat udało nam się wygrać tą na bardziej wartościową nagrodę, czyli 1% zniżkę do mieszkania, która, no nie wiem, to jest jakieś 10 tysięcy czy coś takiego. Czyli na pewno dużo więcej niż by ta przysłowiowa lodówka kosztowała.
黄冠华，祝贺！
Yeah, I get it, get it, get it. That was a hot kick. I didn't even manage to open it so hard.
好，恭喜恭喜恭喜！贾仲林的购房额外99折，恭喜他！
Papiery, wszystkie procedery były załatwione dość w miarę szybko. Z bankiem, no cóż, tak jak tutaj w Chinach zawsze też trzeba było trochę, trochę, trochę kitu tam wcisnąć, ponieważ ja oficjalnie oczywiście mieszkania kupić raczej nie mogę, jako cudzoziemiec jest to dość utrudnione, trzeba więcej papierów, więcej pierdów i tak dalej, ponieważ ja nie dostanę kredytu. No ale jakoś to podjęliśmy, jakoś wszystko załatwiliśmy i teraz właśnie czekamy na odpowiedź. Myślę, że wszystko będzie w porządku i niedługo <laughs> będę mógł zacząć spłacać mieszkanie i będzie fajnie. W ogóle, wiecie, kolejnym takim powodem, dla którego postanowiłem kupić to mieszkanie tutaj, też właśnie uważam, że jest to dobra inwestycja i być może w przyszłości myślę, że jeżeli będę chciał wrócić do Polski, to to mieszkanie z łatwością sprzedam z dużym zyskiem i no zobaczymy, jak to będzie. Całość, jeżeli próbujecie sobie podliczyć, kosztowała nas jakieś 800 tysięcy juanów za puste mieszkanie. Znaczy chyba mniej więcej tak jakoś tak samo jakby teraz można było kupić mieszkanie w Polsce, tudzież w Poznaniu konkretnie, mniej więcej porównywalne ceny mi się wydaje. No oczywiście później dojdzie do tego, wiecie, cena tego całego umeblowywania i robienia podłóg, robienia, malowania ścian i tak dalej, tego wszystkiego. Także to na pewno będzie kosztować jakieś kolejne 100 do 200 tysięcy, czyli cały ten projekt wyniesie jakieś milion juanów. I oczywiście potem, wiecie, nie powiedziałem jeszcze o jednym, że jak już budynek będzie gotowy, wiecie, później je pomalujemy i zrobimy podłogę i tak dalej, wszystko. Dalej nie będę mógł się tego mieszkania wprowadzić przez kolejne pół roku, ponieważ tutaj w Chinach wszyscy uważają i pewnie słusznie, że te farby i kleje, wszystko jest toksyczne z jakichś, wiecie, takich źródeł nieczystych. I po mieszkaniu właśnie, po takim pomalowaniu wiele ludzi dostaje raka i tak dalej, także Ludzie po prostu w tych nowych mieszkaniach nie mieszkają, dają jakiś czas, jakieś kilka miesięcy, żeby to wszystko się wywietrzyło. Dobra, to na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania związane właśnie z mieszkaniami, z kupnem mieszkań, czy z wynajmem i tak dalej, to piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej, a ja pogadam z wami następnym razem. Dzięki, do zobaczenia, cześć!